Hello, dear ones. My name is Justin Peters.
Witam, nazywam się Justin Peters i chcę podziękować Wam za oglądanie tego wideo.
I want to thank you for watching this video and hope that you and your family are doing well today.
Mam nadzieję, że Ty i Twoja rodzina miewacie się dobrze.
This is the second installment of a new series that I have begun on my YouTube channel of a devotional nature.
To jest drugi odcinek mojej nowej serii, którą zacząłem na moim kanale YouTube o naturze uświęcenia.
I'm gonna start doing these videos uh, at least two a week or so, maybe three, depending on how things go and what I've got going on at the time, travel schedule, things like that.
Zacznę nagrywanie tych filmów przynajmniej dwa razy w tygodniu, może trzy, w zależności od tego, jak potoczą się moje sprawy w tym czasie i moje podróże.
But uh, I'm gonna try to get at least two done a week.
Ale spróbuję nagrywać przynajmniej dwa razy w tygodniu.
And uh, the first one I dropped a few days ago and was received very, very well.
Pierwsze wideo, które nagrałem parę dni temu, było przyjęte bardzo, bardzo dobrze.
Many of you wrote some very encouraging comments under the video.
Wielu z Was zostawiło bardzo zachęcające komentarze pod moim wideo.
Of course, I can't respond to all of them, but uh, I, I thank you very much for that.
Oczywiście nie mogę odpowiedzieć na wszystkie z nich, ale bardzo dziękuję za to.
There were a few naysayers, but uh, that's to be expected.
Było też kilku przeciwników, ale tego się można było spodziewać.
But it seems like the vast majority of you were uh, very appreciative and encouraged by this, and so I hope that this will indeed be an encouraging series to you.
Wygląda na to, że większość z Was było zachęconych i wdzięcznych. Mam nadzieję, że to rzeczywiście będzie zachęcająca seria dla Was.
So this is our second installment.
Więc jest to nasza druga część.
So what are we gonna talk about today?
O czym będziemy rozmawiać?
Well, today we're gonna talk about how God is always working, always working.
Więc dzisiaj będziemy mówić o tym, że Bóg zawsze działa. Zawsze działa.
Have you ever heard someone say something like this?
Czy kiedykolwiek słyszałeś kogoś, kto powiedział coś takiego?
Well, God really intervened in that situation, or we really need to pray that the Lord will intervene for us in this situation.
Bóg naprawdę zainterweniował w tej sytuacji. Albo my naprawdę powinniśmy się modlić, żeby Bóg zainterweniował w tej sytuacji.
And I know what people mean by that when they when they say that we really need God to intervene, but uh, that's not the picture that the Bible portrays.
Ja wiem, co ludzie rozumieją przez to, kiedy mówią, że potrzebujemy, żeby Bóg zainterweniował, ale to nie jest obraz, który przedstawia Biblia.
To suggest that God needs to intervene is to suggest that most of the time God is up in heaven, sitting on his throne, just kind of twiddling his anthropomorphic thumbs without a whole lot to do.
Sugerując, że Bóg musi zainterweniować, dajemy do zrozumienia, że w większości czasu Bóg jest na górze w niebie, siedzi na swoim tronie, przebierając swoimi antropomorficznymi palcami, nie mając wiele do zrobienia, spogląda na dół na ziemię i widząc naszą sytuację mówi: o rany, naprawdę muszę sięgnąć ziemi i zainterweniować w tej sytuacji.
But uh, God looks down and he gazes upon the earth and he sees a situation. He says, oh, I, I really need to uh, reach down and intervene here. I need to kind of get things back in line there because they're getting a little out of hand.
Muszę przywrócić te sprawy do porządku, ponieważ wymykają się one spod kontroli.
So I'm gonna, I'm gonna reach down and I'm gonna intervene.
Zejdę na dół i zainterweniuję.
Well, God does not intervene.
Więc Bóg nie interweniuje.
I want us to look at a couple of verses of Scripture.
Chciałbym, żebyśmy zajrzeli do kilku wersetów.
Let's go first to Colossians chapter one, verse seventeen.
Zacznijmy od listu do Kolosan, rozdział pierwszy, werset siedemnasty.
Colossians chapter one, verse seventeen says, He, Christ, is before all things, and in him all things hold together.
On, Chrystus, jest przed wszystkim i wszystko istnieje dzięki Niemu.
Let's look at Hebrews chapter one, verse three.
Zajrzyjmy także do listu do Hebrajczyków, rozdział pierwszy, werset trzeci, który będąc blaskiem Jego chwały i wyrazem Jego istoty i podtrzymując wszystko słowem swojej mocy.
And he, Christ, is the radiance of his glory in the exact representation of his nature, and upholds all things by the word of his power. So from these two verses of Scripture, we see a number of things.
Z tych dwóch wersetów z Biblii możemy zobaczyć kilka rzeczy.
We see, one, that Christ is co-eternal with the Father, pre-existent, that he is not a created being.
Widzimy po pierwsze, że Chrystus jest współwieczny z Ojcem, istniejący wcześniej. On nie jest stworzeniem, On jest Stwórcą.
In fact, he is the creator. And as the creator, in Christ, all things are being held together, and he is upholding all things by the word of his power.
I jako Stwórca w Chrystusie wszystko ma istnienie i On podtrzymuje wszystko słowem swojej mocy.
Right now, deep in some Amazon rainforest, there's a little bird sitting on a branch of a tree, and he is singing and chirping to the glory of God, even though there's not a human around him for many miles to hear this little bird sing and chirp.
Dokładnie teraz, gdzieś głęboko w lasach deszczowych Amazonii, siedzi sobie malutki ptaszek na gałęzi, śpiewając i ćwierkając na chwałę Bogu. Nawet jeśli w obrębie mil nie ma dookoła niego żadnego człowieka, który mógłby słyszeć tego małego ptaszka, dlaczego ten mały ptaszek, którego nikt nie może słyszeć, śpiewa i ćwierka?
Why, why is this little bird that uh, nobody can see or hear singing and chirping? Well, he's doing it because in Christ all things are being held together, and he is upholding all things by the word of his power, and all these things he does for his own glory.
Cóż, on to robi, ponieważ w Chrystusie wszystko ma istnienie i On podtrzymuje wszystko słowem swojej mocy. I wszystko to robi On dla swojej chwały.
Right now, your body and my body are doing things, millions of things, of which we are blissfully unaware.
Dokładnie teraz twoje ciało i moje ciało wykonuje czynności, miliony rzeczy, których jesteśmy błogo nieświadomi.
Right now, every cell in our body is doing something.
Dokładnie w tym momencie każda komórka naszego ciała wykonuje czynności.
There are mitochondria that are making energy, and there's D N A that is replicating, and cells are dividing, and blood is pumping, and our white blood cells are fighting off infection, and uh, our, our bodies are doing millions of things right now.
Oto mitochondria wytwarzają energię, D N A, które się replikuje, komórki dzielą się. Krew pompuje, nasze białe krwinki zwalczają infekcje. Nasze ciała wykonują miliony czynności, synapsy odpalają.
Synapses are firing, and we our bodies are doing all of these things even though we have no conscious control over them, over them, and we're not even aware of them.
Nasze ciała wykonują te wszystkie czynności nawet wtedy, gdy nie mamy nad tym świadomej kontroli. Jesteśmy po prostu nieświadomi tego.
Right now, you could go out into some far-flung galaxy, millions, if not billions of light years away, and find some star in some one of the spiral arms, the edge of a spiral arm of some galaxy billions of light years away, and you could bore into the center of that star and find a single molecule of hydrogen or oxygen or helium.
Mógłbyś teraz wyruszyć w odległe galaktyki. Miliony, jeśli nie miliardy lat świetlnych stąd. I mógłbyś znaleźć gwiazdę w jednym z ramion spiralnych na krawędzi spiralnego ramienia jakiejś galaktyki. Miliardy lat świetlnych stąd. I mógłbyś zanurzyć się w środku tej gwiazdy i znaleźć pojedynczą cząsteczkę wodoru lub tlenu lub helu.
And that, that single molecule is being held in its proper place right now by the constant exertion of the power of God.
I ta pojedyncza cząsteczka jest trzymana we właściwym miejscu właśnie teraz, poprzez nieustanne wykorzystywanie mocy Bożej.
In Him, all things hold together.
Wszystko w nim ma istnienie.
Every electron of every atom is spinning around in its tiny little orbit.
Każdy elektron każdego atomu kręci się wokół małej orbity.
Why? Because God is upholding all things by the word of His power right now.
Dlaczego? Ponieważ Bóg podtrzymuje wszystko słowem swojej mocy właśnie teraz.
That is a stunning thought.
To jest oszałamiająca myśl.
You see, the God of the Bible is not this, you know, it, it does not hold to this uh, deistic view of God, that yes, God may have created everything and he, he created it and he kind of got everything going, but then he just stepped back.
Widzisz, Bóg z Biblii nie jest, nie trzyma się tego deistycznego poglądu na Boga. Wiesz, Bóg mógł stworzyć wszystko i On to stworzył, żeby wszystko działało, ale potem po prostu się wycofał.
No, I am so confident in the in the constant power of God that that uh, I would posit this to you, that if God were to ever stop working, even for a split second, if God were to ever stop working, do you know what would happen?
Nie. Ja jestem pewny stałej mocy Bożej, że mogę was zapewnić, że gdyby Bóg kiedykolwiek przestał działać, nawet na ułamek sekundy, gdyby Bóg kiedykolwiek przestał działać, wiesz, co by się stało?
The entire universe would vaporize.
Cały wszechświat by wyparował.
Every atom in all of the universe would vaporize.
Każdy atom w całym wszechświecie wyparowałby.
You would vaporize, I would vaporize.
Ty byś wyparował, ja bym wyparował.
Every star system, every galaxy would just completely vanish.
Każdy system gwiezdny, każda galaktyka po prostu zniknęłyby całkowicie.
Why? Because the only reason these things exist, the only reason that you exist and I exist, is because God is upholding all things by the word of his power.
Dlaczego? Ponieważ jedynym powodem, dla którego to wszystko działa, jedyny powód, dla którego ty istniejesz i ja istnieję, jest ponieważ Bóg podtrzymuje wszystko słowem swojej mocy.
And in him, in Christ, all things hold together.
I w Nim, w Chrystusie, wszystko ma istnienie.
So there is never a time, dear one, in which God is not working.
Więc, moi drodzy, nie ma takiego czasu, w którym Bóg by nie działał.
No matter what it is that you face in your life, no matter what trial you are going through, we talked about trials in the first video I did, uh, no matter what trial you are going through, no matter what you face, no matter how bleak the circumstances may seem, uh, no matter how hopeless it may seem, know that God is, He does not sleep, He does not slumber.
Bez względu na to, co przeżywasz w swoim życiu, bez względu przez jakie próby przechodzisz, mówiliśmy o tym w moim pierwszym wideo, nieważne przez jakie doświadczenia przechodzisz, nieważne z czym się spotykasz, bez względu na to, jak ponure mogą się wydawać okoliczności, bez względu jak beznadziejna może się wydawać twoja sytuacja, wiedz, że Bóg nie śpi. On nie drzemie.
Not only does he does not, does he not sleep or slumber, but he is actively working right now, constantly, in your life and my life, working out all things together for the good, ultimately for his glory.
Nie tylko, że On nie drzemie i nie śpi, ale On aktywnie działa właśnie teraz, nieustannie w twoim życiu i w moim życiu. Realizuje wszystkie rzeczy razem ku dobremu i dla swojej chwały.
So God is always working, dear ones, always working.
Tak więc Bóg zawsze działa, moi drodzy. Zawsze działa.
And that is a great comfort to me, and I hope that it is to you as well.
I to jest wielką pociechą dla mnie i mam nadzieję, że także dla ciebie.
So thank you very much, dear ones, for watching.
Dziękuję bardzo za obejrzenie.
Hope that this has a, uh, been an encouragement to you.
Mam nadzieję, że było to zachęcające dla was.
And until our next time together, may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of his Holy Spirit be with you all.
I do następnego naszego wspólnego czasu niech łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boża i społeczność Jego Ducha Świętego będzie z wami wszystkimi.